Ej, dobra. Co to jest? Dobra, nieważne, to ignorujcie. Chcesz zobaczyć? Patrz. Ej, Henryk, zobacz. Kurwa. Popatrz. Guck. Wir sind die ganze Zeit live.
No, bro.
Guck. To się będzie teraz cały czas tak otwierało.
Nie no. Kurczę, no.
No ja ci mówię, stary, pisał tak chłop. O. Widzisz? Mówię ci. Że jest stream. No ja ci mówiłem, stary.